Niedawno Stany Zjednoczone poinformowały o wstępnej gotowości bojowej pierwszej jednostki latającej samolotami F-35 Lightning II. W październikowym numerze Skrzydlatej Polski Bartosz Głowacki przygląda się tej sytuacji dokładnie. Pokazuje też pewne problemy, jakie wynikają z wdrożenia nowego samolotu. I tutaj rodzi się pewne pytanie, czy rzeczywiście F-35 spełnia oczekiwania swoich twórców i klientów. Z drugiej strony, czy wszystkie problemy, jakie pojawiają się w amerykańskiej prasie, są rzeczywistymi problemami, które utrudnią wprowadzenie tego samolotu do służby, czy są też tylko przykrywką, która ma osłabić czujność potencjalnych przeciwników, którzy będą mogli się w niedalekiej przyszłości z tymi samolotami spotkać. To jest temat numeru październikowego wydania Skrzydlatej Polski, natomiast w tym numerze również artykuł Jacka Kruka o recyklingu rakiet, jak obniżyć koszty wystrzeliwania satelitów na orbitę okołoziemską. W numerze również artykuł Jacka Matusiaka o najnowszej edycji bardzo specyficznych pokazów lotniczych Wielkiej Brytanii, Latające Legendy. To dla miłośników lotnictwa z II wojny światowej jedyna i niepowtarzalna impreza, która zmienia swoje oblicze. Pytanie, czy na lepsze, czy na gorsze, o tym można przeczytać w najnowszym numerze Skrzydlatej Polski.